Siema, siema, Torii, ja wiem, że do świąt jeszcze troszkę czasu zostało, ale święta w Brawl Stars będą szybciej niż te normalne, stąd też myślę, że warto już co nieco o nich powiedzieć, tym bardziej, że mamy nową, potwierdzoną pierwszą informację związaną właśnie z świątecznym update'em. Dzisiaj oczywiście wam ją przekażę, ale będzie też wiele innych rzeczy, które przedstawią wam, jak właśnie ten event świąteczny w tym roku będzie wyglądał, a zapowiada się naprawdę mocno, dlatego oglądajcie od początku do końca i serio nie pożałujecie. A zaczynamy ten filmik od grubej rzeczy. Każda osoba, która zostawi łapę w górę pod tym odcinkiem, no i oczywiście subika na moim kanale, bierze udział w takim fajnym mini rozdaniu, gdzie ja zabawię się w świętego Mikołaja. Założyłbym czapkę, ale nie mam jeszcze tutaj przygotowanej czapki świętego Mikołaja. Ale wracając do rzeczy, ja zamienię się w świętego Mikołaja i komuś z was spełnię życzenie. Mianowicie napiszcie w komentarzu, jaki prezent chcecie ode mnie dostać związany z Brawl Stars właśnie z okazji takiego Mikołaja, świąt, niech będzie już. I wybiorę jakąś jedną losową osobę, której właśnie ten prezencik spełnię. A no i tylko oczywiście jeszcze nie zapomnijcie o kodziku torii, to też trzeba robić, żeby wziąć w tym udział i to tyle. W kolejnym odcinku na tym kanale pokażę wam, kto zwyciężył. A tutaj szybciutko wyświetlam kilka osób, które ostatnio zakupiły karnet czy jakąś inną fajną ofertę z moim kodem torii w sklepie. Jest was naprawdę sporo, więc wielkie dzięki za to, że mnie wspieracie i używacie mojego kodu. A osoba zaznaczona tutaj na czerwono zgarnia specjalnego skinka właśnie czerwonej mitycznej rzadkości. Więc gratulacje ziomal, napisałem już do ciebie na mailu, odpisz mi i ci właśnie tego skinka wręczę. Ale okej, na początek tego filmu warto odpowiedzieć sobie na podstawowe pytanie. Kiedy w ogóle możemy się spodziewać świąt w Brawl Stars? Kiedy te święta w Brawlu się rozpoczną? No bo normalnie to wiemy, że jest to dopiero okolica 24 grudnia, jeśli chodzi o takie typowe święta. 24, 25, Wigilia i tym podobne. Aczkolwiek w Brawlu te święta i cały świąteczny event zawsze zaczyna się dużo wcześniej i mordeczki, moim zdaniem możemy spodziewać się go już od początku grudnia. Nie mówię, że typowo wystartuje 1 grudnia, może tak też być, ale ja podejrzewam, że po prostu na początku grudnia, to może być drugi, trzeci, czwarty, maksymalnie pewnie 5 grudzień, gdyż 6 grudnia już mamy Mikołaja, no i wtedy też na pewno coś specjalnego będzie. W ogóle święta w tym roku to będą połączenia takich trzech różnych rzeczy. Po pierwsze Mikołaja właśnie świętego, który będzie 6 grudnia. Po drugie urodzin Brawl Stars, bo urodziny Brawla też wypadają w grudniu. A po trzecie oczywiście to normalne święta Bożego Narodzenia. W grudniu pewne jest to, że wbiją mechboxy, czyli te oto nowe mecha skrzynki, no których nie mogę się doczekać szczerze, bo tam naprawdę można trafić strasznie kozackie skiny legendarnej rzadkości. No i chyba każdy z was już na nie czeka. Będzie je można też dostać za darmo, między innymi za codzienne granie. No ale też oczywiście na pewno jakieś ciekawe twórcy tutaj oferty wprowadzą związane z tymi mechboxami do sklepu, więc tam też ich wyczekujcie i one mają być od grudnia. Nie wiem, który dzień dokładnie, ale twórcy mówili, że w grudniu one będą, więc to jest taka kolejna rzecz, która tutaj, no może typowo ze świętami nie jest związana, ale wchodzi w tym świątecznym miesiącu, więc warto po prostu o niej wspomnieć. No i nie wiem jak wy, ale ja już bardzo chciałbym właśnie taką skrzyneczkę otworzyć. A jak coś mordeczki, to takie najmocniejsze i najciekawsze informacje dopiero przed nami, więc polecam oglądać do końca i nie przewijać. Następnie strasznie ważny temat, na który na pewno czekacie i was mocno on interesuje, czyli skiny. Dokładniej te świąteczne skiny, które mieliśmy ostatnio i w ostatnich latach.
Oczywiście wszystkie wrócą, nie licząc no tych kilku OG skinków, czyli pomocniczki Penny, świętego Mikołaja, tutaj Dynamike'a i czerwononosej Nity, co nie? Ale ogółem świątecznych skinków jest naprawdę dużo. No i możecie mi napisać w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony świąteczny skin, to postaram się przypiąć serducho kilku osobom. Mogę was uspokoić, mordeczki, ale najprawdopodobniej wszystkie te skiny wrócą na przecenach. Wiem, że na Halloween też wszyscy liczyliśmy na przeceny tych skinów i miały one wrócić w przecenach, no ale twórcy rzutem na taśmę wymyślili taką opcję, że jednak nie będą ich przeceniać i żałują tego. Sam Dani mówił, że teraz jakby to jeszcze raz dodawali, to już na pewno by dali je na przecenie i popełnili błąd, więc skoro wie, że popełnili wtedy błąd, no to myślę, że drugi raz go to specjalnie nie popełnią. No i te skiny na święta dadzą już normalnie na przecenach, tak jak być powinno. Więc to jest naprawdę spoko opcja. I wszystkie skiny oprócz tych trzech, co przed chwilą wymieniałem, właśnie powrócą na te święta. Z takich ciekawostek, jak wiecie, są trzy OG skinki, co nie? No ta pomocnica Penny nie dostała jeszcze zmienionej wersji swojego remodelu, no bo ona jest rzadka i nigdy nie wróci. A na przykład czerwononosa Nita, ona ma tą niedźwiedziową tutaj, nie? Właśnie w zmienionej wersji. Kolejny OG skinek, czyli ten oto święty Mikołaj Dynamike, też ma bombę cukrową Majka, czyli jego inną wersję. Więc zwróćcie uwagę, że tylko Penny z tych rzadkich OG skinów świątecznych nie dostała jeszcze remodelu, więc moim zdaniem to oznacza tylko jedno, że w te święta, w tym Brawl Talku zbliżającym się, otrzymamy nowego skina do Penny, w sensie takiego świątecznego, ale w zmienionej wersji kolorystycznej. To jest jedyny taki rzadki skinek, który jeszcze tej zmienionej wersji nie dostał. Oczywiście na pewno wejdą też nowe świąteczne skiny w tym Brawl Talku zbliżającym się i podejrzewam, że będą minimum dwa. Dwa to raczej jest pewne, a może nawet wejdzie ich więcej. Rok temu mieliśmy dwa takie typowo nowe chyba? No była to Renifer Bonnie z tego co kojarzę i właśnie Wesoła Janet. Innych nowych takich typowo chyba nie było. Więc teraz też dwa minimum będą, a może i nawet więcej. Bo rok temu dostaliśmy jeszcze, mordeczki, właśnie tutaj te dwie zmienione wersje. Gracze tworzą naprawdę dużo fajnych takich skinków w propozycjach, jak mogłyby wyglądać na święta. Tutaj mamy specjalną Pamkę, która była konstruktorką i pomagałaby Mikołajowi. Ale o tym Moe to po prostu muszę wspomnieć. Zobaczcie, jak on superowo wygląda. Zresztą Juju tak samo, jej pacynka to byłby taki bałwan. Z ciekawych świątecznych skinów, które stworzyli gracze, mamy nawet Shade'a. Zobaczcie na niego, no wszystko tutaj się zgadza, wszystko jest idealnie zrobione pod święta. I jeszcze może na szybko pokażę wam tego pięknego skinka do Jessie, bo on mi się z nich wszystkich podoba najbardziej. Jest tak super dopracowany, że to jest hit. No napiszcie, czy byście takiego chcieli. Znamy też już jeden potwierdzony prezent, który na 1 000 000% <laughs> będzie za darmo po prostu w okolicach świąt w grudniu w Brawl Stars. Jest to ta złota ikonka siódemki, o tym też już wam wspominałem wcześniej. Ona jest w plikach gry, więc no na pewno ją dostaniemy. Zawsze dostajemy taką złotą ikonkę pod koniec danego roku właśnie w grudniu. Ostatnio mieliśmy szóstkę, teraz siódemkę, za rok będzie ósemka, więc no na to się już nastawcie, że będziemy mogli ją odebrać za free. W ogóle ja tu wam muszę się pochwalić, widzowie, że nawet mam złotą jedynkę, nie? Więc jestem, jak widać, OG graczem. 2018 rok założenie mojego konta. Ale dobra, widzowie, posłuchajcie tego. Jesteśmy teraz na oficjalnym kanale Brawl Stars Korea na YouTubie. To jest ich oficjalny kanał, nie?
No i generalnie oni wrzucili tu już filmik związany ze świętami w Brawl Stars, bo oni będą mieli trochę wcześniej te święta niż my. I już tam pojawił się na ich oficjalnym kanale taki filmik, więc zobaczmy, bo bardzo możliwe, że u nas też będzie coś podobnego, nie? Więc oglądamy, o co z tym filmikiem chodzi, co on tutaj nam przedstawia. Otwierają się jakieś drzwi z prezentami. Patrzcie, aż wam zatrzymam, ile tutaj jest różnych prezentów. Darmowe prezenty oczywiście też w tym roku na nas będą czekać. No i dobra, mamy jakieś zbliżenie specjalne. No i tutaj mamy coś takiego, że dopiero jest to coming soon, czyli no tak animacja przedstawiająca, że święta się zbliżają w Brawl Stars. Co więcej, 16 godzin temu wrzucili też specjalną nową grafikę, gdzie mamy przedstawioną choinkę i zadymiarzy, którzy odbierają swoje prezenty. Jest nawet Spajeczek, który się tutaj schował, jak widzicie. Mamy Chestera, który jest specjalistą od takich imprezek świątecznych i już tam kradnie jakieś prezenty. Pojawiła się na imprezce nawet Mina, no i Stu, który jest kelnerem i niesie specjalne babeczki. Z tyłu jest nawet Kit, który goni się z Eve. Nie zabrakło Bea, nie zabrakło skarpetki Spike'a. No zobaczcie, no ta grafika jest naprawdę fajna i ma taki kozacki świąteczny styl i vibe. Więc w zagranicznym Brawlu święta już są zapowiadane, u nas to też tylko kwestia czasu i pewnie paru dni czy tygodni, kiedy też już pierwsze podpowiedzi jakiejś rzeczy z tym dostaniemy. Jeden z moich widzów, Piotr, podesłał mi bardzo ciekawą rzecz. Okazało się, że jest jakiś oficjalny kalendarzyk adwentowy od Brawl Stars. Tak jak macie kalendarzyki z czekoladkami, gdzie są 24 czekoladki, codziennie coś odbieramy, to w prawdziwym życiu jest też kalendarzyk adwentowy z nagrodami i z rzeczami z Brawla. I zwróćcie uwagę, to nie jest żart. Taki kalendarz adwentowy jest nawet dostępny w Polsce. Wchodzimy sobie na stronę Empika, przykładowo i zobaczcie, co tutaj się odwala. 164 zł kosztuje. I co się znajduje w jego środku? To jest oficjalny produkt od Supercella, nawet macie to pokazane, nie? W środku, jak widzicie, mamy różne pudełeczka z każdym dniem. Jest pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Dobra, to wy na to, że jak już zacznie się grudzień i wystartujemy z świątecznym maratonem, to żeby zrobić wam rozdanko na taki oto kalendarz. Jak chcecie go ode mnie zgarnąć, to oczywiście subskrybujcie kanał i zostawcie łapę w górę, pokażcie, że chcecie, wtedy coś takiego zrobię. W tym kalendarzyku możemy zobaczyć, że znajduje się m.in. jakiś specjalny gadżecik od Spike'a. Mamy nawet długopis, jakieś przypinki Brawl Starsowej, to wszystko jest oryginalne od Supercella. Tu chyba jakieś naklejki, nawet jest taki medalion, naszyjnik złoty z logiem Brawl Stars, jakaś torba. Kurde, ile gadżetów, widzowie, patrzcie, jak to wygląda, nie? Mamy wszystko ponumerowane, skarpetki Colta nawet są, o kurde. Ej, ja sam chyba sobie to kupię, mamy jakiegoś pucharka specjalnego. Fajnie to wygląda. Całość jest w takim wielkim megaboxie, nie? O, tak to się prezentuje. Kurczę, no naprawdę ciekawa sprawa. Ale oczywiście będziemy mieli też raczej specjalny kalendarz adwentowy, ale w grze. Nie tylko w prawdziwym życiu, lecz również w gierce, moi drodzy. I to nie są żarty, no codziennie oczywiście będziemy dostawać prezenty. Pewnie gdzieś od tego 5-6 grudnia, tak podejrzewam, aż do 24, może nawet 25 grudnia. Codziennie jakiś darmowy prezent w sklepie na nas będzie czekał, będzie też jakiś specjalny świąteczny event. Spodziewałbym się jakiegoś, no pewnie darmowego skinka, nie? Lub nawet może darmowego zadymiarza, tak jak to było parę lat temu z Edgarem. Bo nie wiem, czy wiecie, ale Edgar właśnie wychodził w okolicach świąt i był prezentem świątecznym, że każdy go otrzymał za darmo w sklepie.
Więc no w tym roku jest duża szansa, że też coś takiego będziemy mieli. Już nie wspomnę o jakichś specjalnych skrzynkach i wielu innych mocnych nagrodach, na pewno też gemiki jakieś wlecą. Te święta zapowiadają się giga mocno. Dokładniej będziemy je omawiać na świątecznym maratonie, wiem, że jeszcze troszkę do świąt zostało, ale chciałem wam o tym wszystkim powiedzieć, bo myślę, że są to ciekawe informacje. A my widzimy się dzisiaj zaraz o 11:00 na kanale Torii 3, gdzie też będzie mocny odcineczek na was czekał, więc do zobaczonka, piona!